In Your House. Będzie to w moim domu, będzie to w twoim domu, będzie to w domu każdego fana wrestlingu. No i tak, myślę, że następnym razem, jeśli będę mieć szansę oczywiście nagrania o jakiejkolwiek innej gali pay-per-view, no to spróbuję jednak kogoś zaprosić, no bo zawsze wiadomo, jak jest kilka zdań, no to wtedy rozmowa jest o wiele ciekawsza, no i wtedy odcinek również lepiej się ogląda. No dzisiaj jestem sam, mamy do omówienia sześć walk, czyli taka typowa liczba jak na N X T, więc fajnie, nie będzie jakichś zapychaczy, każda walka ma jakiś swój storyline, jest jakikolwiek powód w ogóle dawania jej do głównej karty. No ja jeszcze zanim zacznę omawiać, no to oczywiście zachęcam Was do lajkowania tego materiału oraz do subskrybowania kanału AttitudePolska na YouTube, czym oczywiście zachęcicie nas do dalszej pracy na tym kanale. Dzięki wielkie, no i chyba możemy zaczynać. Spróbuję omawiać walki w kolejności od najmniej ważnej do najwięcej. Zaczynamy od Six Women's Tag Team Matchu Mia Yim, Shotzi Blackheart oraz Tegan Nox kontra Candice LeRae, Dakota Kai oraz Raquel Gonzalez. Ta walka weszła do karty kompletnie z dupy, ponieważ to w sumie jest wynik ostatniego brawlu pomiędzy właśnie szóstką tych pań. No i gdyby nie było tej walki, naprawdę nie narzekałbym. Przez całą długość feudu Mia Yim, Keith Lee kontra Johnny Gargano i właśnie Candice LeRae myślałem, że być może będzie jakiś mixed tag team match właśnie na N X T Takeover in Your House i dopiero ten mixed tag team match doprowadziłby do walki właśnie Keitha oraz Johnny'ego na następnym Takeover o pas North American albo na jakiejkolwiek innej gali od N X T. No ale jednak tak nie jest, no i dostaniemy ten pojedynek sześcioosobowy. Jak tak patrzę na ten skład, to skłaniałbym się jednak do wygrany face'ów, ponieważ Dakota Kai oraz Raquel Gonzalez wygrały już wielokrotnie właśnie z Tegan Nox. Nie wiem również, czy to nie będzie debiut Shotzi Blackheart na Takeoverze. Nie pamiętam, żeby na jakimkolwiek innym Takeoverze miała walkę, a już na pewno nie singlową, więc może chcą ją pokazać z dobrej strony. No a Candice LeRae myślę, że na tej porażce niewiele straci, więc no ja stawiam właśnie na Mia Yim, Shotzi Blackheart oraz Tegan Nox. Nie przedłużam, ponieważ są o wiele bardziej ważne walki na tym takeoverze.
Dalej omówmy sobie walkę Finn Balor kontra Damian Priest. No i tutaj oczywiście muszę się przyznać, w sumie powinienem to powiedzieć już na samym początku nagrywania tego odcinka, że N X T no nie oglądam całych tygodniówek co tydzień, tylko czasami sobie jakieś tam skróty obejrzę, no i mniej więcej wiem, o co tam wszystko chodzi. No i kojarzy mi się właśnie, że storyline pomiędzy właśnie Finnem Balorem i Damienem Priestem, no chodzi o to, że Damien zaatakował Finna jakiś miesiąc temu, więc teraz mają walkę na TakeOverze. No i szkoda mi Priesta, ponieważ wiem, że na przykład ostatnio przegrał z Keithem Lee chyba w walce o tytuł North American, no ale jednak myślę, że teraz czas na jego kolejną porażkę, ponieważ nie widzę, aby Finn Balor przegrał właśnie z Damienem Priestem. Ma on całkiem niezły teraz run na takeoverach. Nie wiem, czy jego jedyną porażką w N X T, po powrocie oczywiście, nie jest właśnie pojedynek z Adamem Colem, ale to było na pewnej tygodniówce N X T, więc nie sądzę, żeby chcieli w tym momencie dawać zwycięstwo Priestowi, zwłaszcza że to już jest trochę starszy wrestler i myślę, że na Finna mają o wiele więcej pomysłów niż właśnie na Damiena Priesta i nawet jeśli on by przegrał z Finnem Balorem, to nie byłaby jakaś dla niego duża strata, no a sama możliwość walki z byłym mistrzem Universal to na pewno musi być dla niego coś. No i tak, Finn Balor według mnie wygrywa, a dalej myślę, że pójdzie na tytuł North American, ponieważ nie sądzę, że tak szybko od nowa będzie walczył o tytuł N X T. Chociaż jeśli wygra dzisiaj Velveteen Dream, to dlaczego by nie? Walka numer trzy, powoli zbliżamy się do tych największych pojedynków, no ale na razie North American Championship na szali, Keith Lee kontra Johnny Gargano. Jak już wspomniałem wcześniej, na samym początku myślałem, że to będzie mix tag team match pomiędzy Mio Mim, Keithem Lee a Johnem Gargano i Candice LeRae. No ale jednak tak się nie stało i Johnny Gargano od razu leci na North American Championship. Jednak nie sądzę, że Johnemu uda się zdobyć to mistrzostwo. Od N X T Takeover w Portland Johnny Gargano jest heelem. No i dopóki jeszcze trwała rywalizacja z Tommaso Ciampą, to jeszcze jakoś to wyglądało, no ale teraz, kiedy właśnie ma te swoje różne proma z Candice LeRae, jakoś nie sądzę, aby chcieli mu dawać tytuł mistrzowski, szczególnie że już go miał chyba właśnie około rok temu, albo to już było dwa lata temu, nawet już nie pamiętam, kiedy ostatnio raz trzymał ten tytuł, no ale nieważne. Keith Lee według mnie jest naprawdę świetnym mistrzem, mimo że nie broni tytułu jakoś często, ale jednak na pewno na niego zasługuje i myślę, że trochę go potrzyma jeszcze, a sama walka sądzę, że będzie niesamowita, ponieważ ta dwójka to są jedni z najlepszych wrestlerów w ogóle w całym W W E, więc no już nie mogę się doczekać walki. No a Johnny Gargano, jeśli miałby przegrać, to nie wiem, co by na niego planowali. Mam nadzieję, że powoli będzie się już zbliżał do main rosteru, bo wiem, że większość gwiazd nie chce przechodzić do tego main rosteru, ponieważ wtedy już najprawdopodobniej zostaną zakopani, ale no jednak Johnny Gargano jest w tym N X T już prawie cztery pięć lat, więc to już jest troszeczkę za długo i myślę, że właśnie ta jego postać w N X T może już fanów troszeczkę nudzić i ja bym już powoli go przenosił do main rosteru.
Czwarta walka na TakeOverze, Karrion Kross kontra Tommaso Ciampa. Oczywiście Karrion Kross ma przy swoim boku Scarlett, czyli można powiedzieć, że debiut Karriona na N X T Takeover. No i nie widzę żadnej innej opcji, jak tylko zwycięstwo debiutanta. Oczywiście już tam walczył z dwa razy na N X T, niszcząc jakichś tam jobberów, jednak teraz jest ten pierwszy sprawdzian Tommaso Ciampa, pierwszy wielki rywal właśnie dla Karriona Krossa. No i nie widzę innej opcji właśnie jak zwycięstwo jego. No i ja bym zaryzykował, żeby następnie dać go w walce o jakiś główny tytuł N X T, znaczy są aktualnie dwa, North American Champion albo już N X T Championship, no bo co miałby robić ten zawodnik przez następne kilka miesięcy? Raczej nie będzie po prostu chodzić sobie po N X T i niszczyć jobberów, no bo to naprawdę spowolni jego momentum i ja bym już od razu, dopóki ten produkt jest świeży, wiem, że nie powinno się tak mówić o wrestlerach, ale wiecie, o co chodzi, dopóki fani jeszcze czują hype do tego zawodnika, to trzeba to jak najbardziej wykorzystać i ja bym go pchał nawet na siłę, żeby być może nawet zdobył tytuł mistrzowski N X T. To naprawdę wszystko zależy od tego, co stanie się w main evencie, ponieważ bardziej będę pchał tego typu zawodników, jeśli wygra Adam Cole, a będę pchał innych zawodników, jeśli wygra Velveteen Dream, no bo jeśli jednak Velveteen wygra ten starcie, no to na pewno chciałbym, żeby ten tytuł podtrzymał troszeczkę dłużej, no ale o tym zaraz, ponieważ mam jeszcze jedną walkę. Albo dobra, skoro już zahaczyliśmy o ten temat, no to według mnie main event nie ma innej opcji: Velveteen Dream kontra Adam Cole o N X T World Heavyweight Championship. Ich rywalizacja trwa, można już powiedzieć, od powrotu Velveteen Dreama do N X T. Wiadomo, na początku Dream miał krótki feud z Rodrickiem Strongiem, no ale jemu od samego początku chodziło o Adama Cole'a. No i w końcu dostał, w sumie to już jest ich drugie starcie, ponieważ kilka tygodni temu, o ile mnie pamięć nie myli, Velveteen Dream walczył z Colem i to chyba również było o tytuł mistrzowski N X T, no ale teraz jest rewanż, no i na TakeOverze właśnie według mnie najbardziej utalentowany zawodnik obecnie w W W E ma szansę zdobycia po raz pierwszy tego największego złota w żółtym brandzie. No i tak, Adam Cole jest już najdłużej panującym mistrzem N X T w historii. Chyba pobił ostatnio Finna Balora, to był chyba Finn Balor albo Bobby Roode, już tak do końca nie pamiętam, kto był tym najdłuższym, ale gdybym miał uciąć rękę, to powiedziałbym, że to był Finn Balor. Nieważne. No i tak, jestem mistrzem już ponad rok, no i myślę, że jednak to jest już czas na zmianę, ponieważ no w sumie pokonał już wszystkich większych rywali. Był Johnny Gargano, był Finn Balor, był Tommaso Ciampa, był, albo w sumie teraz jest, Velveteen Dream. Tam pewnie jeszcze kilku pominąłem, no ale teraz podałem tych najważniejszych. No i kto miałby być następny? No wiadomo, Karrion Kross, jeśli wygra Adam Cole, to według mnie jest naturalne dać mu dalej Karriona Krossa, który byłby nowym mistrzem N X T, ale jednak nie sądzę, żeby właśnie Cole, czyli lider Undisputed Ery, utrzymał ten tytuł. No i obstawiam, że Velveteen Dream będzie nowym mistrzem.
No bo gdyby nie to, no to co dalej byłoby dla Dreama? Pewnie, nie wiem, jakaś walka z Ciampą, albo z Gargano, albo by znowu walczył o tytuł North American, a jednak tego nie chcemy, my chcemy zobaczyć Dreama w obrazku głównego mistrzostwa, żeby podtrzymał ten tytuł być może jakieś pół roku, zrobił kilka niesamowitych walk, ponieważ no jedno trzeba mu oddać, jego walki zawsze trzymają niesamowity poziom, no a potem oddać i być może main roster, chociaż dobrze wiemy, że Triple H naprawdę nie chce oddawać Dreama, ponieważ on wierzy w niego i myśli, że to będzie next big thing in W W E. Czas na ostatnią walkę, czyli Charlotte Flair kontra Rhea Ripley kontra Io Shirai o N X T Women's Championship. No i powiem tak, większość na pewno stawia na Rhea Ripley, ponieważ jest to no hottest superstar obecnie w W W E. No może była te pół roku temu, teraz już nie tak bardzo, ale był pewien moment, w którym no cały świat wrestlingu szalał za Rheą Ripley. No a później straciła ten tytuł na rzecz Charlotte Flair na WrestleMania, ale wielu wtedy mówiło, że Rhea straciła ten tytuł, ponieważ kończyła jej się wiza pracownicza, no i właśnie przez to nie była miesiąc po WrestleMania i powróciła dopiero niedawno, no i teraz miałaby ten tytuł odzyskać. Jednak według mnie walkę tę wygra Io Shirai. Tak, wiem, że jest to dość niespodziewana decyzja, ale jednak Io jest w tym N X T już trochę i myślę, że też jest również odpowiedni moment, aby dać to mistrzostwo. I wiem, że być może N X T nie będzie chciało zmieniać dwóch swoich najważniejszych mistrzów na jednej gali pay-per-view, ale myślę jednak, że mało by kto narzekał. No i jedyny problem mógłby być taki, że no być może Io Shirai nie daje jakichś niesamowitych prom, na przykład jak Charlotte Flair. Jednak Charlotte Flair to według mnie jest tylko przejściowy mistrz, żeby trochę zareklamować N X T właśnie kiedy jest Wednesday Night War z A E W. No i pewnie kilku fanów obejrzało żółtą tygodniówkę. Charlotte co miała zrobić, to zrobiła i według mnie grzecznie teraz sobie powróci do main rosteru, gdzie w sumie i tak regularnie się pojawia, więc to nie byłoby jakieś bardzo dziwne. No i tak, bardzo szybko przeszliśmy właśnie przez tą kartę, no ale jak jest się samemu, no to wystarczy powiedzieć swoje zdanie, nie trzeba nic w sumie udowadniać, tylko mówi się to, co się myśli. Jak już wspomniałem wcześniej, N X T Takeover in Your House już dzisiaj wieczorem. No i piszcie, jakie są wasze predykcje, piszcie, czy czekacie na tą galę, czy w ogóle będziecie ją oglądać, czy